Inspiracją do tematu, o którym chcę z Wami porozmawiać, jest książka Nie pytaj, jak było w szkole. Rozmowy, które dają dzieciom siłę. To jest książka dla rodziców, dla opiekunów, dla wszystkich, którzy mają do czynienia z dziećmi w wieku przedszkolnym i szkolnym.
Witam w podcaście Nie tylko dla mam. Ja nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę dwa blogi, jeden o książkach dla dzieci, drugi o wychowaniu wspierającym, a w tym podcaście będziemy sobie rozmawiać w zasadzie o jednym i o drugim, o różnych rodzicielskich dylematach.
Takim powiedziałabym nawet nastolatkowym, wczesnonastolatkowym. Napisała ją dr Rebecca Roland, nie wiem, czy kojarzycie, ale ona też napisała książkę bardzo mądrą, fajną, Gdy emocje biorą górę. To jest wydawnictwo Samo Sedno. I słuchajcie, jak zaczęłam się zastanawiać nad tym, że no dobra, teraz mamy rozmawiać o tym, jak rozmawiać z dziećmi. Z jednej strony wydaje się to bardzo ważne, żebyśmy umieli, żebyśmy wiedzieli, jak prowadzić najróżniejsze rozmowy. Z drugiej strony pomyślałam sobie, że to jest kolejne obciążenie dla rodzica. Taki powód do stresowania się, czy ja robię dobrze i niekoniecznie uczyć się, mieć narzędzie, grubaśną książkę do tego, żeby rozmawiać z moim dzieckiem. Nie wiem, czy podzielacie moje takie wkurzenie trochę na to, że współcześni rodzice mają tyle dodatkowych rzeczy, dodatkowych zadań do odrobienia, żeby no właśnie nie zepsuć, biorę to słowo w cudzysłów, żeby nie zepsuć dziecka, żeby to wszystko było takie od samego początku wspierające. I ja to wkurzenie mam. Bardzo często tak mam, że no chciałabym podążać po prostu za intuicją i to wszystko. Niemniej jednak, i mówię to z perspektywy mamy i z perspektywy pedagogzki, bardzo fajnie jest wesprzeć się od czasu do czasu jakimś takim mądrym narzędziem, a uważam, że ta książka, jestem przekonana o tym, że to jest mądre narzędzie i szczególnie przyda się właśnie rodzicom dzieci w wieku szkolnym, bardziej bym powiedziała, od pierwszej klasy. Natomiast myślę, że dzieci w wieku przedszkolnym to jest jeszcze ten etap, kiedy po pierwsze one nie są, wiecie, osadzone w ławkach i nie podlegają tym wszystkim szkolnym regułom, więc jest trochę łatwiej myśleć poza schematami i od tego wszystko się zaczyna. Bardzo często słyszymy, że no właśnie jak dziecko idzie do szkoły, zabijana jest jego kreatywność i ja się z tym zgadzam. Ciekawa jestem waszego zdania. Natomiast faktycznie patrząc na to, co działo się z moim dzieckiem, kiedy poszło do zerówki już w zasadzie szkolnej, widziałam, jak gaśnie, bo to była taka bardziej szkolna zerówka niż przedszkolna zerówka, więc zależało mi na tym, żeby ta ciekawość świata, żeby ona jeszcze się w Karolinie rozwijała. I mam wrażenie, że wielu rodziców szuka właśnie takich momentów i chciałoby, żeby właśnie tak było z ich dziećmi.
Więc szkoła szkołą i świat zewnętrzny oczywiście ma wpływ na nasze dzieci. Niemniej jednak ten wiek przedszkolny i szkolny to jesteśmy my. Rozmowy z naszymi dziećmi, uczenie ich, maluchów i starszych dzieci, szkolniaków jak najbardziej też, nawet wczesne nastolatki, jak rozmawiać, jak poszukiwać, jak się otwierać. Autorka tutaj wspomina jednego z moich ulubionych pedagogów. Ona mówi o Lwie Wygotskim, na którym ja swego czasu, a było to z 15 lat temu, już zjadłam zęby. I faktycznie bardzo zgadzam się z tym, że strefa najbliższego rozwoju to jest to, co powinno być takie bardzo zadbane, takie nasze, od tego wychodzimy. Natomiast tą strefę najbliższego rozwoju my pomagamy dzieciom przekraczać. Wiecie, w tej strefie najbliższego rozwoju jest spokojnie, jest wszystko to, co znamy, czujemy się okej, komfortowo, nie? Natomiast każdy kolejny krok to jest przekroczenie tej strefy i kiedyś rzucano dzieci na głęboką wodę. Dzisiaj raczej dbamy o to, żeby wychodzić z tej strefy, a właściwie rozszerzać ją, nie wychodzić, a rozszerzać ją takimi małymi krokami. I to jest bardzo dobra rzecz. I tak samo można podejść do tego, jak my się uczymy rozmawiać z naszymi dziećmi. Bo nikt nas nie uczył, jak to robić, gdy my byliśmy dziećmi. Prawdopodobnie nie było takich książek, nie było takiego wsparcia. Więc wychodźmy z tej strefy, którą znamy, bardzo powoli, małymi krokami. I właśnie ta książka, powiem Wam, że te kroki nam pomaga zrobić. Jest na przykład rozdział ABC udanej rozmowy, kiedy my się skupiamy na tym, czym jest wartościowa rozmowa. I może właśnie od tego zacznę, podążając za tym, co mówi Rebecca Roland, bo my cały czas rozmawiamy z naszymi dziećmi, prawda? To jest tak, że siadamy wieczorem już zmęczeni, chata ogarnięta, wszystko przygotowane na drugi dzień i tak się zastanawiamy, co było, o czym rozmawialiśmy. I tutaj warto zrobić pierwszy przystanek, czy myśmy faktycznie rozmawiali o wartościowych, ważnych sprawach, czy raczej były to takie komunikaty narzędziowe typu właśnie spakuj swój plecak, czy odrobiłeś lekcję i to słynne <laughs> jak było w szkole. Nie pytaj, jak było w szkole, zapytaj o to w zupełnie inny sposób. Takie otwarte pytanie, jak było w szkole, jak było w przedszkolu, bardzo często zderza się z odpowiedzią, o fajnie, no spoko, wszystko okej. My byśmy bardzo chcieli wiedzieć więcej, natomiast dzieci dają nam takie lakoniczne odpowiedzi. Dostaniecie tutaj właśnie odpowiedź, dlaczego tak jest, co zrobić, żeby było inaczej, ale nie chciałabym, bo ten tytuł jest trochę taki mylący, nie pytaj, jak było w szkole. Nie chciałabym, żebyśmy myśleli, że to jest książka właśnie o tym jednym aspekcie i skupiona na tym jednym pytaniu. Ona, powtarzam to bardzo, bardzo mocno, uczy, jak prowadzić z dziećmi wartościowe rozmowy, czyli dostosowane do wieku i potrzeb w danym momencie naszego dziecka, bo inaczej taka rozmowa może wyglądać rano, inaczej wieczorem, inaczej po przedszkolu czy właśnie szkole.
Więc warto jakby elastycznie dostosowywać się i reagować na pragnienia i potrzeby. No i zauważcie, że tutaj samo to wyjaśnienie z dostosowaniem jest nie tylko związane z kondycją fizyczną, że tak powiem, naszą czy dziecka, ale skupiamy się na pragnieniach i potrzebach, czyli na małym człowieku i tym, co w danym momencie go nurtuje, frapuje. Następnie to jest wymiana zdań, czyli nie tylko oczekujmy, że dziecko nam będzie opowiadać, bo myśmy zadali pytanie i oczekujemy, żeby ono nam streściło cały dzień, bo zapytaliśmy, jak było w przedszkolu albo w szkole. Tutaj ta wymiana zdań powinna być bardzo, bardzo aktywna i angażująca. Mamy tutaj najróżniejsze przykłady, jak może to wyglądać, żeby właśnie dziecko nie było obciążone prowadzeniem tej rozmowy. I z drugiej strony zauważcie, że my też, jak dziecko zada nam jakieś pytanie, bardzo często chcemy po prostu odpowiedzieć, bo jesteśmy dorośli, bo wiemy, bo umiemy, bo powinniśmy, mamy takie poczucie, bo jak nie powiemy, jak jest, albo przyznamy się, że czegoś nie wiemy, no to tracimy ten autorytet. Okazuje się i poparte jest to wieloma, wieloma badaniami, o nich tutaj też przeczytacie, dla dzieci to, że my nie wiemy, jest takim zaproszeniem do poszukiwania, do zagłębiania się w temat i do, no właśnie, kontynuowania rozmowy. Więc to żaden wstyd powiedzieć, że się nie wie. Oczywiście nie można tak odpowiadać na każde pytanie, ale zauważcie, ile to furtek otwiera i też jak trochę inaczej buduje naszą relację. Nie jesteśmy tą osobą, która musi wiedzieć wszystko, schodzi z nas to ciśnienie i jednocześnie zapraszamy dziecko do czasem bardzo długiej i bardzo ciekawej dyskusji. Jeśli chcemy prowadzić wartościową rozmowę, warto też zorientować się na dziecko. Ja tutaj idę takimi 4 krokami, ale takich tabelek i takich schematów jest w tej książce więcej, takich właśnie podsumowań, jak to robić. Mówiłam o tych krokach, o wychodzeniu ze strefy komfortu, więc no właśnie one nas tutaj tak trochę prowadzą za rękę. I rozmowa zorientowana na dziecko to jest nie przerzucanie naszych oczekiwań, czy naszych nakazów, rozkazów, zakazów na dziecko, czy po prostu mówienie, że no dobrze, tak ma być i już, ale jesteśmy zorientowani na zainteresowania dziecka i od zainteresowań dziecka, od jego celów, od jego potrzeb można wyprowadzić tak naprawdę każdy temat i każdą dyskusję, którą chcemy, akurat mamy potrzebę w danym momencie życia wyprodukować między nami. Czyli zobaczcie, dostosowanie, wymiana zdań, zorientowanie na dziecko i to jest taki przepis, bo to są takie plusy, to jest przepis na udaną rozmowę. A udana rozmowa, czujecie silniejszą więź i zyskujecie głębszy wgląd w temat i w siebie. I tych takich podpowiedzi tutaj na temat rozmów jest bardzo wiele. Na przykład 3 typy wartościowych rozmów, czyli poszerzaj przemyślenia dziecka, pogłębiaj aspekty wykraczające poza tu i teraz, bardzo ważna rzecz, I przeanalizuj proces i produkt myślenia w sposób refleksyjny i, uwaga, zrozumiały dla dziecka. Na przykład, jeśli chodzi o to pogłębianie, warto wyjść poza otoczenie dziecka, czyli znowu robimy ten krok, idziemy za Wygotskim, robimy ten krok jeden mały, wychodzimy ze strefy najbliższego rozwoju i pokazujemy dziecku coś więcej. Te wszystkie rozmowy na początku, te schematy, które są tutaj powiedziane, opowiedziane i pokazane, one prowadzą do genialnych, coraz głębszych takich nawyków konwersacyjnych, to jest tutaj tak nazwane, i dochodzimy, co jest niezmiernie cenne, do rozmów między rówieśnikami. Więc zauważcie, że nasze dzieci uczyły się rozmawiać w wartościowy sposób w domu z nami, od tego wychodziliśmy, ale wiadomo, że jeżeli mówimy o przedszkolakach i uczniach, zwłaszcza uczniach, stawiamy na ich samodzielność, bo no jednak to będą samodzielne jednostki, które mają funkcjonować w jakiś prawidłowy sposób w społeczeństwie. Krok po kroku pokazujemy tutaj też dzieciom, jak angażować się w rozmowy z rówieśnikami. Jest tutaj o konfliktach, o tym, że nie każda kłótnia jest dobra, co też jest bardzo istotne. Jak wychodzić z nękania na przykład, jak się wycofywać, kiedy mamy do czynienia z agresorem i nie iść w takie dyskusje, które od początku skazane są na porażkę. Jak analizować rozmowę, co też jest bardzo, bardzo istotnym nawykiem, jak już tutaj wiemy, że te nawyki są ważne. I na przykład w prowadzeniu rozmów czy w budowaniu pewnych nawyków konwersacyjnych pomaga granie, wyobrażanie sobie różnych rzeczy. Bardzo warto zachęcać dzieci do tego, żeby sobie wyobrażały daną sytuację, czy wręcz bawić się w daną sytuację, czyli odgrywanie ról, po to, żeby one ćwiczyły w bezpiecznych, domowych warunkach. Gdy kiedyś przyjdzie im faktycznie uczestniczyć w realnym życiu, już nie w zabawie, w trudniejszych rozmowach, będą miały narzędzia, będą miały to, no można powiedzieć, przećwiczone. Jest tutaj cały rozdział o wspieraniu kreatywności, czyli to, gdy dziecko idzie do szkoły i ta kreatywność jest zabijana bardzo często, gdzieś tam nie ma na nią już miejsca. Tutaj my dzieci uczymy, jak za pomocą gier i nie tylko zachować ten otwarty umysł, umieć myśleć poza schematami. Jest tutaj też bardzo pięknie pokazane, jak dzieci tak naprawdę uczą się od nas. Ja wiem, że to brzmi jak banał, ale jest takie lustro, w którym możemy się przejrzeć. To są nasze dzieci. Jeżeli my jesteśmy nietolerancyjni, jeżeli my powielamy stereotypy, nasze dzieci będą to robiły mimo nawet komunikatów, powiedzmy, ze szkoły czy ze świata zewnętrznego, gdzie będą zupełnie inne przesłania.
Bardzo często to właśnie sobie należy się najpierw przyjrzeć. To wszystko wyjdzie, nawet jeżeli nie chcemy, a zauważcie, że my przecież wychowujemy no już w tym momencie i w tych warunkach i w tych czasach obywateli świata tak zwanych, więc nie można się zamykać w tym, co było kiedyś, bo no, cena nietolerancji jest naprawdę ogromna. A jeden z moich ulubionych rozdziałów, budowanie otwartości i też, uwaga, uczenie naszych dzieci podczas rozmów i w rozmowach takich między nami, ale później między nimi a światem, analizowania treści. Już nie mówię nawet o fake newsach, które nas otaczają, bo to jest takie dosyć oczywiste, tego już nawet w szkole się uczymy. Natomiast pogłębianie, poszerzanie tematu i rozumienie, ja uważam, że to jest najcenniejsza rzecz, jaką możemy dać naszym dzieciom. Zobaczcie, zaczynamy od bezpośredniego otoczenia naszego. Zaczynamy blisko, w tej bezpiecznej strefie. Potem zgłębiamy historię na przykład najbliższej rodziny, czy powiedzmy lokalną historię. Jesteśmy trochę dalej, ale nadal blisko. Korzystajmy w rozmowach z okazji, które się nadarzają, do tego, żeby gdzieś pojechać, porozmawiać z jakąś osobą, która przeżyła podobną rzecz. Zobaczcie, ile to już jest roboty, a to jeszcze nie jest koniec tych podpunktów. Natomiast, no oczywiście, przy każdej rozmowie nie wykorzystamy wszystkich, ale uważam, że to jest złoto, tak cenne narzędzie do tego, żeby uczyć nasze dzieci, jak się komunikować ze światem. Przyjrzyjcie się zmianom pokoleniowym w sposobie rozmawiania i zachowaniu. To, co powiedziałam trochę wcześniej. I dlatego też uważam, że to jest książka, która wesprze również, a może nawet najbardziej rodziców dzieci w wieku szkolnym i to takim szeroko pojętym szkolnym, bo jak najbardziej z nastolatkami można takie rozmowy przeprowadzać i one będą, ja uważam, że one będą bardzo takie wartościowe, nawet intrygujące. Uwaga teraz do nas, do dorosłych. Zwracaj uwagę na używanie języka konkretnego, który jednocześnie nie ocenia. I ja uważam, że to jest bardzo trudne, dlatego że my, nasze pokolenia właśnie współczesnych dorosłych, myśmy zostali wychowani językiem oceniającym dosłownie wszystko. Czy to na poziomie właśnie dziecka, czy potem nastolatka, czy potem już osoby dorosłej, te wszystkie rozmowy rodzinne, które tak denerwują, a kiedy dziecko, a dlaczego jedno, a masz dziewczynkę, czemu nie masz chłopczyka, a przytyło ci się, a coś tam, coś tam. To są wszystko rozmowy, które dla nas, nie wiem jak dla was, ale u mnie były na porządku dziennym i one są po prostu krzywdzące. Kolejna rzecz, badajcie różnice w ramach grupy i podobieństwa między grupami. I widzicie, ja bardzo często mówię o książkach dla dzieci na blogu Aktywne Czytanie i bardzo, bardzo mi brakuje książek, które pokazują podobieństwa. Mamy coraz więcej książek dla dzieci, które mówią o różnicach. Kolor skóry, sposób mówienia, mieszkania, kulturowe różne aspekty.
Natomiast bardzo niewiele jest książek, zwłaszcza dla młodszych dzieci, które pokazują, co jest podobnego między kulturami. Uczą nas łączyć, a nie tylko widzieć różnice. Bardzo bym chciała, żeby było takich więcej. Odwracaj sytuację. I to jest super, przeczytam Wam to. Co osoba jadająca na lunch zupę warzywną powiedziałaby na lodową kanapkę? Więc jeżeli nasze dziecko mówi o kimś w sposób taki oceniający i no można powiedzieć trochę szyderczy, no już słowo dziwaczne też jest nacechowane, pytajmy bezpośrednio o nie i jakby dawajmy mu wejść w te buty, które samo naszykowało i niech poczuje, jak to jest i spróbuje opowiedzieć, ale o sobie w tym dziwacznym kontekście, żeby w ogóle poczuło, jakie to są emocje. Skup się na pozytywnych komentarzach odnośnie grup. To jest szczególnie ważne. Między grupami bardzo łatwo, jeśli chodzi o rówieśników, o różne konflikty i takie wykluczenia, więc fajnie by było umieć właśnie znaleźć te podobieństwa i umieć spojrzeć w szerszym kontekście. Mam nadzieję, że mniej więcej wiecie, o co chodzi i jak ważne są jednak mimo wszystko umiejętnie prowadzone rozmowy z naszymi dziećmi. To, co dzisiaj zasiejemy, zbierzemy za kilka lat albo zbiorą nasze wnuki, zbiorą inni ludzie, bo też prawda jest taka, że tak, no trzeba włożyć trud w to, żeby nauczyć się, jak prowadzić wartościowe rozmowy, ale to procentuje. No, jeżeli mamy w coś włożyć trud, to w wychowanie mądrych, myślących, wspaniałych ludzi, którzy będą musieli potem zawojować świat.
Bardzo dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka podcastu. Niezmiennie zapraszam Was do subskrybowania, ale też jeśli macie ochotę, napiszcie do mnie, o czym jeszcze możemy sobie tutaj porozmawiać.